We wtorek, 13 czerwca o godzinie 9 pod pomnikiem pierwszego transportu do KL Auschwitz w Tarnowie rozpoczną się obchody 83. rocznicy pierwszego transportu polskich więźniów politycznych z Tarnowa do niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz. Natomiast od środy, 14 czerwca w zakątku Spycimira Leliwity oglądać będzie można plenerową wystawę niepublikowanych dotąd zdjęć z kolekcji Marka Tomaszewskiego zatytułowaną Pierwszy transport Polaków z Tarnowa do niemieckiego obozu Auschwitz. Otwarcie o godzinie 16:30. Na rocznicowe obchody zapraszają prezydent Tarnowa Roman Ciepiela oraz Towarzystwo Opieki nad Oświęcimiem Pamięć o KL Auschwitz.